Uwaga, cały czas patrzcie pod nogi. Tu chodźcie. Boże, panie senior, pozdrawiam. Oj, korona! No.
Strona 11.
Patrz, tu, niżej stań, tu. Widzisz, tu.
Zbliżamy się, właściwie już jesteśmy przy ratuszu Pałacu Heroda. Zaprzeczenie, odrzucenie wszelkich wartości. Nienawiść rujnuje przyszłość. W tym miejscu modlimy się o prawość i szlachetność naszych serc, o prawość i szlachetność wszystkich mieszkańców Częstochowy, mieszkańców archidiecezji, całego regionu.
Od wieków znane i podziwiane, Jasna Góra na cały świat blask wiary niesie. Tutaj przybywali królowie i hetmani, wiarą zginali kolana. Tutaj pod sercem matki bije serce polskiej ziemi. Jasne, że Częstochowa, nasze dobre miasto, jak mawiał umiłowany Jan Paweł II. Niech będzie szkołą autentycznej, żywej wiary i braterskiej miłości. Otwartą księgą Ewangelii, na której wznosimy dom naszego życia. A my, młodzi, dołóżmy starań, aby strzec wiary ojców. Bóg, honor, ojczyzna.
Wejdźmy na chwilę do pałacu Heroda, gdzie zabrakło miejsca na miłość, a ponad wszystkimi wartościami stanęła żądza władzy.
Jakiś smutek trawi mą duszę. Co się dzieje? Nie wiem. Mrok i przepaść zawładnęły mym życiem. Chcę się bawić, tańczyć, kuglarze do mnie!
Trzymaj się już mocno. Teraz już bardzo dobrze. Zobacz. Dobra, masz.
Pali się. Podaj. Podaj mnie, mamo. Podaj.
Zobacz, Janek. Zobacz, ja się teraz popatrzę.
Jaki ogień!
Dosyć, dosyć, nudzą mnie wasze błazeństwa.
Królu nasz i panie, pozwól, abym złożył ci nasz hołd poddańczy. Gońcy donoszą ze strażnicy, że trzej monarchowie są w okolicy i zbliżają się do zamku podwoi.
Widać czegoś szukają, w niebo bacznie się wpatrują. Widać królu chcą zaszczycić twoje progi.
Powiadacie trzej królowie? Każ im zgotować wejście triumfalne. Niech tu przede mną cały dwór stanie. Niech grają fanfary.
Nie, nie, nie. Szkoda, że nie mam dwóch kolon. Mamo. Mamo. Szkoda, że nie mam jeszcze. Mamo, chodź
Witaj,
Królu! Witajcie, zacni monarchowie. Co was sprowadza w pałacu mego progi?
Gwiazdka nas tu prowadziła i drogę wskazała.
Czy to w twoim pałacu odnajdziemy nowego króla Izraela?
Przybywamy z pokłonem, darami i wyznaniem wiary.
Powiadacie nowy król? Nic o tym nie wiem, ale każę wezwać kapłanów, którzy są w pismach obeznani. Żołnierze, sprowadzić arcykapłanów.
Arcykapłani!
Mężowie w prawie obeznani, co pisma głoszą o nowym królu Izraela?
Wielki Zachariasz, prorok pański, woła, aby odrzucić ból i smutek z czoła, bo od tej pory na Dawida tronie zasiądzie Mesjasz na górnym Syjonie. Będzie panował na wieki, a jego pouczenia wyczekują wyspy.
A oto proroctwo Micheasza. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności.
A więc widzicie, zacni monarchowie, że to nie tutaj. Gdy go znajdziecie, powróćcie, abym i ja mógł pospieszyć z darami.
Żegnaj, królu!
Nie wracajcie! Nie wracajcie! Herod czyha na życie dziecięcia i knuje spisek srogi. Nie wracajcie!
Nigdy, nigdy nie pozwolę! Władzy nie oddam, arcykapłani, zdrajcy! Zakuć w kajdany, wrzucić do lochów! A my, żołnierze, do Betlejem!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witajcie, prości pastuszkowie. Witajcie, dostojni królowie. Jak to dobrze, że stajenka brata wszystkich ludzi.
Tutaj kres naszej podróży. Tutaj ujrzeliśmy miłość w ludzkim kształcie. Przyjmij złoto, boś król nasz nad królami, przed którym się zgina każde kolano. Miłość położyła cię na sianeczku i wszystkie granice otworzyła, boś przyszedł do nas, aby przez miłość królować.
Boże nasz i Panie, bez Ciebie nic nie jest możliwe. Przyjmij kadzidło ku Twojej chwale i serca nasze pełne wiary i miłości w hołdzie uwielbienia.
Już w oddali widnieje znak krzyża. Panie nasz, przyjmij mirrę w godzinę męki naszej cierpienia, bo nam ludziom przynosisz łaskę odkupienia. Wszyscy, jak tu jesteśmy, wiarę wyznajemy, która otwiera bramy życia wiecznego.
Boża Dziecino, niech Twoja miłość mieszka w każdym sercu. Błogosław całemu miastu, wspieraj rodziny, rządzących, zakłady pracy i szkoły. Niech Twoja nadzieja zagości w szpitalach, wśród ubogich i bezdomnych. Niech nowa ewangelizacja niesie pokój wszystkim ludziom dobrej woli, aby w Częstochowie dla Boga były zawsze otwarte drzwi.
I teraz, kochani, dla naszej miłości spróbujmy wspólnie razem zaśpiewać kolędę. Natomiast aniołki, pasterze pobiegną do samochodu, bo przecież jest pamiątka dnia dzisiejszego. Muszą przynieść niesamowity prezent. Słowo Boga skierowane do nas, list Boga do człowieka. I wszystkie dzieci, rodzice, wszyscy jak tu jesteśmy, pójdźmy wszyscy do stajenki. Pójdźmy
wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Witaj
Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
No już są pierwsi kolędnicy. Ciekawa jestem, co zaśpiewają Panu Jezusowi. Jaką wyśpiewać kolędę? Tak, słuchajcie, kolędnicy pomogą Matce Bożej ukołysać do snu Boże Dzieciątko.
Jezu,
Teraz prosimy naszego kochanego księdza biskupa, aby zechciał podzielić się z nami radością Bożego Narodzenia, radością doświadczanej wiary.
Właśnie byliśmy świadkami tej radości w czasie drogi, idąc w orszaku Trzech Króli, radośnie wyznawaliśmy naszą wiarę w Pana Jezusa obecnego pośród nas. Trudno o piękniejszy wyraz tej bożonarodzeniowej radości, radości wiary. Bardzo chcę w tym momencie podziękować wszystkim, którzy już po raz drugi organizują Orszak Trzech Króli w naszym mieście, wszystkim organizatorom, ale też i wykonawcom. Trudno ich wszystkich wymienić. Tak pięknie wczuwali się w odgrywane role od samego początku już w katedrze i w czasie drogi. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że nam przybliżyli tę historię Bożego Narodzenia i pomagali nam wyśpiewać naszą radość. Bardzo dziękuję jeźdźcom, którzy otwierali nasz orszak i którzy dodawali mu takiej egzotyki, takiego splendoru niezwykłego. Bardzo dziękuję rodzicom, wychowawcom, opiekunom, którzy przyszli z dziećmi. To one są naszą największą radością. Dla nich Boże Narodzenie jest, myślę, szczególnym przeżyciem. Bardzo dziękuję rodzicom. To było rodzinne święto i tak być powinno. Uroczystość Objawienia Pańskiego, Trzech Króli, to święto rodzin, rodziny i niech tak pozostanie, oby do naszego orszaku przyłączały się inne rodziny i przeżywały to.
Przywitać Pana, czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki Dany mi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
No i wszystkim za wszystko Bóg zapłać. Życzymy błogosławionej niedzieli. Niech Pan Jezus wszystkim błogosławi. Szczęść Boże!